Elo mordy, tutaj wszystko zajebiście, sobie siedzę, to jest nasza zajebioza, tutaj chociaż można nazwać chujowo, no i co, w dupie mamy to, dupa, cycki, to jest pojebane, tutaj w naszym mieście, Chymrzyż to jest grane, choć możesz nazwać, że jesteśmy pedałami, to tutaj nie ma, wszyscy se pe- się pierdalamy, Chymrza, nasze miasto, bloki kultury to chujoza, tutaj sobie robimy bardziej wielka, tu jest zajebioza, to co mamy robić jest tutaj przezajebisty, choć to nie nasza sprawa, mamy co tutaj jest, oh yeah, wszystko w blokach kultury to jest pojebany świat w naszej kurwa tutaj Chym... Ach, co się dzieje? Ktoś dzwoni o tej godzinie czy co? No to ćmok. Tak, słucham. O to dzwonicie, co chcecie mi powiedzieć, o coś chcecie zapytać?
Dobra, ktoś tu dzwoni. Zobaczę zaraz, kto dzwoni teraz. Tak, tutaj zoo. Miała pani klasa na, na umówioną wizytę. Dzisiaj po dzisiaj niech pani poinformuje o tym dzieciaczki, o tej wizycie.
Dobra. Teraz już idę po dzieci i poczekaj, to zaraz będziemy w zoo.
To niech pani da nam, szykuje, to niech pani da nam trzy godziny do próby, tylko trzy godziny. Lolek, czas wstawać, czas do zoo. Lolek, nie spóźnij się przecież do zoo, nie spóźnij się, czyż nie?
Dobra. E, kurwa, wstaję jak wstaję trochę to potwalę chuj z tym. Jadę do zoo, kurwa. Tak, będzie zajebiście, może wyrucham jakąś wielbłądzicę, albo zrobi mi loda słonica i będzie tak fajnie, jak będzie fajnie, kurde.
Biceps. Ty też się cieszysz, że jedziemy do zoo? Będzie fajnie, czyż nie? Fajnie będzie w tym zoo, co nie, Biceps? Spoko będzie, bicepsiku, co nie, bicepsiku, będzie spoko, co nie? Sobie zobaczmy, dobra? Faktycznie, mam ochotę się ruchać ze zwierzętami, będzie y, śmieszne, co nie? Ruchać się ze zwierzętami w zoo, co nie tak? Więc y, co tam dalej robimy? Może Lolek i Kazio y, też się na to zgodzą, kurwa, czy chyba tak?
Jak cieszy ciebie też to, co mnie, a mianowicie chodzi o tą wycieczkę szkolną. Też cię to cieszy? Cieszy cię to? Fajnie jest?
No jakby to powiedzieć, co można, to można i nic na to nie poradzę, ale jeśli chodzi o wycieczkę, to i tak to lepsze niż siedzenie w szkole. Sobie przyrządzić lepsze życie. Przecież tak zastanawiam, co będę robić w przyszłości, się ciągle zastanawiam.
Dzieciaczki. Czas iść do szkoły. Oj, o co ja mówię, do zoo. Dobra, to już idziemy do zoo i idę z wami.
Dobra, to ja teraz idę się rozruszać, a raczej mojego siusiaka rozruszać czas. Dobra, to co trzeba, to trzeba z siusiakiem.
Ej, Kevin. Małgosia, Jędrzej, jak wam się podoba wycieczka w zoo, jak wam się podoba? Się, bo, bo chcę tutaj być dalej, Kevin chce, Kevin chce tutaj być dłużej, Kevin chce.
No Małgosia to też co chce. Też chcę pozwiedzać zoo i to dobrze, Małgosia też chce pozwiedzać zoo.
Jędrzej też musi sobie robić e, to, co musi, idę do kibla za chwilkę, więc e, kurwa nie wiem. Masz pomysła, jak uciec z zoo do Afryki do Murzynów, bo ja mam pomysła. Do dobrego musimy się przebrać za czarnuchów. Jest świetny, kurwa, tylko skąd wytrzasnąć ubranie murzyna? Oto jest pytanie, skąd to kurwa wziąć? Patrz, Kaziu, ale zajebiste ryby, aż miło się na nie patrzę. Ciekawe jak smakują. Lepiej nie dotykać, można się jeszcze tym y, pokaleczyć, więc lepiej z tym ostrożnie.
Mi się podoba, a tobie to jak? Też ci się podoba, to co? Mi ładnie się tutaj tak siedzi, tak? Fajnie?
Chociaż trochę nudno, ale co mi tam. Jak jest, tak jest przecież, czyż nie?
I się tak zastanawiam, co dalej robić z życiem, co dopiero jestem w trzeciej klasie podstawówki, a nadal chcę być dyktatorem własnego małego państwa.
No i teraz widzisz, jak to jest, nasz plan zaraz się uda. Widzisz, jak ładnie jest. Dobra, to zaczynamy za parę godzin naszą plugawą misję. To się zobaczycie, no faktycznie to w odcinku, no to będzie jazda bez trzymanki za chwilę. Sami zobaczycie, jak to się potoczy i w jaki sposób to osiągnie. Yeah.